Siemanko ziomeczki, tutaj Michał i
Dawid, siemaneczko.
dzisiaj chcieliśmy, chcieliśmy wam zaprezentować yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć gier.
pięć gier.
No. Pierwsza to będzie yy, W W E dwanaście. dwa tysiące
Filmik niedługo się y, ukaże.
yy, kolejna gierka to FIFA trzynaście.
FIFA trzynaście. Znaczy ona już raczej nie wejdzie, ale tylko pokazujemy, jakie mamy gry.
Yy,
Y, jesteśmy u Michała, także więcej wam ich nie pokażemy.
ale jeszcze jest G T A pięć.
Potem jeszcze jest FIFA czternaście u mnie, FIFA piętnaście, Hitman Absolution, to seria już jest. Mówiłem FIFA czternaście. Nie powiedziałem FIFA piętnaście?
Powiedz. Powiedziałeś. Dobra, jeśli powiedział FIFA i FIFA piętnaście, to, to pod tym filmikiem chociaż musimy dobić tych dziesięciu łapek w górę.
Dobra, lecimy z tym, dobra.
<laughs>
Czyli tak, FIFA czternaście u mnie, FIFA piętnaście u mnie, ee, no czternaście i piętnaście.
Znowu to zrobiłeś. Aha, no to dobra, to dobra, to cofam to.
Dobra. To FIFA czternaście, FIFA piętnaście, Hitman Absolution, który już jest.
<laughs>
Już e, seria ruszyła. G T A pięć też już seria ruszyła. E, Battlefield cztery, to zacznę dopiero serię.
Za niedługo wejdzie.
I to chyba będzie wszystko u mnie.
Ja za niedługo będę kupowała nową gierkę, myślę jakąś. Ja myślę, że jakąś taką strzelaninkę albo coś chciałbym, bo nie wiem. Ostatnio tak patrzyłem na Allegro.
Dobra, to chyba będzie wszystko. Nie no, wszystko na pewno nie. Coś byśmy chcieli e, opowiedzieć o tych grach. FIFA trzynaście. Raczej się nie ukaże, bo już to jest...
Ale, ale możecie na nią głosować zawsze.
O właśnie, głosujcie, a będziemy ją nagrywać. Jest Messi na niej, Błaszczykowski. Dobra.
Ja opowiem o W W E. W W E
Ale czekajcie jeszcze chwilę. FIFA trzynaście będziemy grać tylko mecze pojedyncze na yy,
osobnym yy, Telewizor.
Na jednym, sorry, na... What the fuck. Będziemy tylko nagrywać na... nie na Ultimate Team, tylko na normalnej grze, bo Ultimate Team to brat już tam gra i nie chcę mi się wpieprzyć.
Nie.
Dobra. FIFA czternaście i piętnaście tak samo będzie.
O,
Jedynie mecze yy, trybu jednoosobowego. Dobra, przejdźmy do W W E dwa tysiące dwanaście.
zacznijmy od tego, że, że tej gry teraz tak już często nie spotyka na Allegro na przykład, czy tam O L X-ie. Może jest kilka sztuk takich tej gry akurat, lecz ta gra jest oryginalna, kupiona za dwieście, dobra, już nie będę nawet tego mówił. Na opakowaniu tutaj mamy Randy Ortona i ochroniarza, jak widać. Odcineczek myślę, że się będzie pojawiał tak co... Ja mogę to nagrywać codziennie.
No to Michał raczej będzie to nagrywał sam.
Ja, ja będę tą serię prowadził sam i to myślę, że tak albo taki live zrobię i jeden taki odcinek na dwa dni i to będzie live, taki co najmniej godzinny, nie? Od godziny do dwóch. A jeśli yy, robię normalny odcinek, to myślę, że zrobię codziennie. Taki dwadzieścia minut live.
Dobra, G T A pięć, tak jak już mówiłem w pierwszym odcinku, na pewno nie nagramy y, trybu fabularnego, tak? Bo to za dużo już chyba youtuberów jest.
Nie, to nie ma sensu. Tak.
No, a będziemy za to nagrywać G T A pięć online.
Możemy poradniki, co?
No właśnie, będziemy różne glitche nagrywać.
Tak, jak się pojawią, to od razu wstawiamy
Podsuwajcie nam też pomysły.
na gry jakieś. Podsu- podsuńcie mi jakąś grę, ja was proszę, nie. Masakra, ja tu nie mam teraz w co grać oprócz tego W W E.
Dobra, to to G T A, Battlefielda czwórkę to ja też sam nagram. I to raczej też tylko to właśnie tylko tryb fabularny. FIFA piętnaście to będzie tryb jednoosobowy. Hitman Absolution, no to już wiecie, to będzie tylko tam jednoosobowy, bo to się nie da. No powiedz.
Jeszcze tak jedną grę przyniosłam, mega śmieszne, no lubię się przy niej ubawić, tak szczerze wam powiem.
No to mi nie mów, tylko pokaż to.
No nie wiem, jak wam się to podoba, ale ja na przykład jak grałem w to, To na, naprawdę grałem w to z, ku, w kuz, z kuzynem i naprawdę y, nie mogliśmy się wyrobić z tej gry.
Dobra, to raczej też...
To myślę, że na pewno wejdzie ta gra. Bo ta gra normalnie umie rozbawić do łez.
Dobra, to, to chyba będzie wszystko, także ja już na jednym odcinku mówiłem. My chcemy Q and A. Ponieważ chcemy trochę o nas opowiedzieć, chcemy odpowiedzieć na wasze pytania, na co chcecie tam wiedzieć, bo po prostu chcemy Q and A. Także siemaneczko.
Na razie. Cześć.
Siema.